Order LG, Papilarne Linie, 21:25, przypominam, premiera. A teraz jeszcze na sam koniec podziękowania dla wszystkich, którzy przyczynili się do powstania tego projektu. Zatem podziękowania dla mojego człowieka Saidkone za wykonanie zajebistych okładek. Również wielkie podziękowania, jak już wspominałem, dla Berseta za brzmienie tej płyty, a także dla moich serdecznych kumpli za dogranie zwrotek do utworu Papilarne Linie. Podziękowania dla Hinola i dla Szczura. Również podziękowania dla reprezentantów mojego miasta Kozienic, dla ZWR-a, dla ZNS-a, którzy też świetne zwrotki zarzucili do utworu Egzekucyjny Pluton, którego treść zwieńczyła zwrotka KMT reprezentanta Sochaczewa. I już tak na sam koniec podziękowania dla grupy moich przyjaciół, z którymi mogłem stworzyć właśnie utwór Mamy to we krwi, więc po kolei podziękowania dla Razora, dla Tonego, dla Żaczka, dla Ziara, dla Marcela. Dzięki jeszcze raz, panowie, za to, że pomogliście mi, żeby ta płyta powstała. Cóż, mam nadzieję, że w przyszłości więcej takich projektów. Wszystkim życzę zdrowia, wesołych świąt, trzymajcie się ciepło i szczęśliwego nowego roku.